Nie mówi o pieniądzach, a jednak jest uniwersalnym kluczem do wszelkiej pomyślności. Ignorowanie tego wersetu jest jak próba zapalenia żarówki bez prądu. Możesz mieć instalację, ale nigdy nie zobaczysz światła. A najbardziej zdumiewające jest to, że on zawsze tam był, na wyciągnięcie ręki, ukryty na najczęściej czytanych stronach świata. Prosty, niemal dyskretny werset, który jednak nosi w sobie duchowy kod obfitości, sekret, którego tak wielu szuka w książkach, kursach, modlitwach i obietnicach, ale którego tak niewielu naprawdę rozumie. Ile razy modliłeś się o dobrobyt, mając nadzieję, że niebo się otworzy i nadejdzie odpowiedź? Jak często zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie zdają się z łatwością przyciągać okazje, podczas gdy inni, mimo usilnych starań, wciąż tkwią w tych samych ograniczeniach? Być może czułeś się w ten sposób, robiąc wszystko, co uważa się za słuszne, wierząc, modląc się, czekając, a jednak wciąż czegoś brakuje. Jakby w tej duchowej układance był ukryty element, który po dopasowaniu mógłby wszystko zmienić. A co jeśli powiem ci, że ten element jest ukryty w wersecie Biblii, na który prawie nikt nie zwraca uwagi? Werset, który nie mówi o pieniądzach, ale o przyczynie. Który nie mówi o bogactwie, ale o źródle. Który nie uczy prosić, ale łączyć się. To jest punkt, w którym mądrość Boga spotyka się z mocą umysłu, gdzie nauki Emmeta Foxa o twórczej sile myśli krzyżują się z wiecznymi słowami Ewangelii. Bo widzisz, dobrobyt nie jest nagrodą dla nielicznych. Jest naturalnym stanem ducha, gdy jest on zsynchronizowany z boskim źródłem. Niedostatek, lęk, wina to wszystko cienie rzucane przez umysł, który zapomniał, kim naprawdę jest. Kiedy zrozumiesz ten werset, kiedy pozwolisz mu przeniknąć z intelektu do serca, coś się zmienia. Energia znów zaczyna płynąć, drzwi otwierają się bez wysiłku, a możliwości pojawiają się tam, gdzie najmniej się ich spodziewasz. To nie magia, to prawo. To samo prawo, które rządzi wszechświatem, ta sama zasada, którą Jezus objawił w przypowieściach, a Emmet Fox przetłumaczył na proste słowa: stajesz się tym, o czym myślisz i przyciągasz to, co czujesz jako prawdę. Zanim jednak wyjawię ten werset, chcę cię do czegoś zaprosić. Zamknij na chwilę oczy i pomyśl o wszystkich tych razach, gdy próbowałeś coś zamanifestować, a to się nie udało. Pomyśl o momentach, w których czułeś, że życie utknęło w martwym punkcie, jakby coś niewidzialnego powstrzymywało cię przed pójściem naprzód. A teraz wyobraź sobie, że istnieje klucz, prosta zmiana percepcji, zdolny to wszystko odblokować.
Właśnie o tym kluczu jest ten film. A kiedy naprawdę zrozumiesz, co on reprezentuje, zobaczysz, że nic nie poszło na marne. Każda próba, każda modlitwa, każde oczekiwanie prowadziło cię właśnie tutaj. Zanim jednak przejdziemy dalej, chcę cię poprosić o coś bardzo prostego. Jeśli czujesz, że ta wiadomość już zaczęła dotykać czegoś w tobie, jeśli chcesz zrozumieć, jak manifestować dobrobyt w oparciu o najgłębsze zasady duchowe, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał już teraz. W ten sposób pozostaniesz w kontakcie z treściami, które poszerzają umysł i budzą duszę, a przy okazji pomożesz tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które również szukają tego światła. A dla tych z was, którzy pragną pójść jeszcze głębiej w tę podróż duchowej manifestacji, zostawiłem specjalny prezent w pierwszym przypiętym komentarzu. To coś, co może odmienić sposób, w jaki manifestujesz, co może pomóc ci wdrożyć w praktyce te same zasady, których nauczali Jezus i Emmet Fox, ale w prosty i bezpośredni sposób. Link czeka tam na ciebie. Teraz weź głęboki oddech i chodź ze mną. Bo to, co za chwilę usłyszysz, może być punktem zwrotnym między powtarzaniem wzorców niedostatku, a ostatecznym zrozumieniem kodu prawdziwego dobrobytu. Ten werset to nie tylko starożytne przesłanie, to boskie hasło. A kiedy zrozumiesz, co naprawdę oznacza, coś w tobie zapłonie. Czy jesteś gotów odkryć to, czego nikt ci nie powiedział o dobrobycie? Gotów zrozumieć, dlaczego obfitość jest naturalnym odzwierciedleniem połączenia z boskością? Zostań więc ze mną do końca, ponieważ ostatnie objawienie jest najpotężniejsze ze wszystkich. Zmieni ono sposób, w jaki postrzegasz życie, wiarę i samo pojęcie bogactwa. I pamiętaj, werset nie mówi o pieniądzach, ale to w nim objawia się całe złoto istnienia. Większość ludzi czyta ten werset i interpretuje go dosłownie. Widzą proste słowa, ale nie dostrzegają ukrytego za nimi kodu. Jezus mówił kodami. Używał przypowieści, metafor i obrazów, aby nauczać prawd duchowych, które mogły być zrozumiane tylko przez tych, którzy byli gotowi spojrzeć poza powierzchnię. A ten werset, ten, który wielu ignoruje, jest jednym z najpotężniejszych. Znajduje się w Ewangelii Mateusza 6:33 i brzmi: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane.
To zdanie, które większość słyszała, ale którego prawie nikt tak naprawdę nie zrozumiał. Ponieważ Królestwo Boże, o którym mówi Jezus, nie jest fizycznym miejscem, odległym rajem, ani obietnicą na życie po śmierci. Jest to stan świadomości, jest to wibracja boskiej obecności w tobie. Kiedy szukasz Królestwa, tak naprawdę zwracasz się do wewnątrz, budząc wewnętrznego Boga, twórczą iskrę, która zamieszkuje twoją istotę. Emmet Fox mawiał, że Królestwo Boże to umysł w harmonii z boską zasadą. Kiedy dostrajasz się do tej częstotliwości, kiedy pozwalasz swojemu umysłowi karmić się prawdą, a nie lękiem, wszystko, co dobre, zaczyna naturalnie do ciebie płynąć. Dobrobyt, zdrowie, miłość, możliwości – nic z tego nie musi być ścigane. Są one konsekwencją twojego połączenia ze źródłem, ale większość ludzi robi na odwrót. Szukają wszystkich tych rzeczy, zanim zaczną szukać królestwa. Gonią za pieniędzmi, sukcesem, uznaniem, wierząc, że dopiero po ich osiągnięciu poczują spokój. Ale jest dokładnie odwrotnie. Kiedy umysł jest odłączony, tworzy niedostatek nawet pośród obfitości. Możesz mieć wiele, a wciąż odczuwać brak, ponieważ brak nigdy nie jest na zewnątrz, rodzi się wewnątrz. I dlatego ten werset jest uniwersalnym kluczem do dobrobytu. Ujawnia właściwą kolejność rzeczy. Najpierw królestwo, potem rzeczy. Najpierw świadomość pełni, potem manifestacja formy. To jak próba zobaczenia odbicia w lustrze, zanim zmieni się oryginalny obraz, to niemożliwe. Obraz jest pierwszy, odbicie jest później. Wibracja przychodzi przed materią. Kiedy to zrozumiesz, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że prosperowanie nie polega na zdobywaniu czegoś, ale na przypominaniu sobie, kim jesteś. Prawdziwy dobrobyt jest odbiciem przebudzonej boskiej świadomości w tobie, a ta świadomość nie zna braku, lęku ani ograniczeń. Jest kompletna, jest samym przepływem stworzenia. Ale dlaczego, skoro ta prawda jest tak prosta, tak trudno jest nią żyć? Ponieważ ludzki umysł został wyszkolony, by widzieć oddzielenie. Od najmłodszych lat uczymy się wierzyć, że świat jest ograniczony, że trzeba walczyć, konkurować, zasługiwać. Uczymy się myśleć w kategoriach braku, a nie obfitości. Dlatego nawet modląc się, często wibrujemy w braku.
Usta mówią o wierze, ale serce szepcze wątpliwości. Emmet Fox nauczał czegoś głębokiego. Nie możesz manifestować dobrobytu, jeśli w sercu wciąż wierzysz w biedę. I to jest dokładnie to, co miał na myśli Jezus. Szukajcie najpierw królestwa, to zaproszenie do porzucenia lęku, winy i wiary w ograniczenia. To wezwanie do wejścia w wibrację boskiej obecności, bo to tam wszystko się rozwiązuje. Kiedy się modlisz, ale wewnątrz czujesz rozpacz, wibracja, którą emitujesz, to wibracja braku, a nie wiary. To jak próba dostrojenia stacji radiowej na złej częstotliwości. Dźwięk jest zniekształcony. Prawdziwa wiara to doskonałe dostrojenie do przepływu stworzenia. A kiedy osiągniesz to dostrojenie, rzeczy zaczynają się same układać. Ile razy próbowałeś rozwiązać wszystko własnymi rękami, a im bardziej się starałeś, tym bardziej się komplikowało. To dlatego, że siła pochodzi z królestwa, a nie z wysiłku. Istnieje ogromna różnica między działaniem napędzanym lękiem, a działaniem napędzanym wiarą. Pierwsze rodzi się ze strachu, drugie z wewnętrznej pewności. Ludzki umysł próbuje kontrolować, ale połączone serce ufa. To ciche zaufanie otwiera niewidzialne drzwi. Cud dzieje się, gdy odpuszczasz, bo dopóki jesteś spięty, wibrując w wątpliwości, energia nie płynie. Ale kiedy się poddajesz, niebiernie, ale świadomie, wszechświat zaczyna sprzyjać tobie. I to jest dokładnie to, czego uczy ten werset. Najpierw synchronizuj się z królestwem, czyli z wibracją miłości, wiary i obfitości, a wtedy wszystko inne zostanie dodane. Niezdobyte, niewymuszone, niewyrwane z życia wysiłkiem. Dodane, naturalnie. To tutaj spotykają się prawo przyciągania i nauki biblijne. Ponieważ prawo przyciągania to nie tylko nowoczesna koncepcja pozytywnego myślenia. To praktyczne tłumaczenie duchowej zasady, której Jezus nauczał ponad 2000 lat temu. Kiedy mówił, jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą, wyjaśniał dokładnie to. Rzeczywistość odpowiada na twoją wibrację. To, w co wierzysz, co czujesz i co wyobrażasz sobie z przekonaniem, manifestuje się. Nie dlatego, że prosisz, ale dlatego, że tworzysz. Bóg nie jest odległą istotą, która decyduje, kto zasługuje na dobrobyt. On jest samą twórczą energią w tobie, czekającą na aktywację przez świadomość. Emmet Fox powiedział, wszystko, co dzieje się w twoim życiu, jest wyrazem twojego stanu umysłu. Kiedy zmieniasz umysł, świat zmienia się razem z tobą. To właśnie oznacza szukać królestwa, dostosować myśli do boskiej prawdy, a nie do pozorów świata.
A oto sekret, którego prawie nikt nie zauważa. Kiedy Jezus mówił o sprawiedliwości, nie miał na myśli ludzkich praw. Jego sprawiedliwość oznacza doskonałą równowagę wszechświata, zasadę, która sprawia, że wszystko wraca na swoje miejsce, gdy jesteś w harmonii. Szukanie sprawiedliwości Bożej to zaufanie przepływowi życia, zrozumienie, że niczego ci nie brakuje, ponieważ wszystko, co jest twoje, już jest w drodze do ciebie. Ale do tego konieczne jest oczyszczenie serca z zakłóceń, ponieważ lęk blokuje, wątpliwość paraliżuje, wina osłabia. Kiedy czujesz się niegodny, odcinasz przepływ. Ale kiedy przypominasz sobie, że jesteś dzieckiem Stwórcy, stworzonym na Jego obraz i podobieństwo, znów zaczynasz wibrować mocą. I wtedy dzieje się cud. Dlatego Emmet Fox tak bardzo nalegał na ważność kontrolowania myśli. Mówił, twoje życie zewnętrzne jest odbiciem twojego wewnętrznego świata, a Królestwo Boże znajduje się właśnie w tym wewnętrznym świecie. To stan świadomości, w którym uznajesz dobro za jedyną rzeczywistość. Kiedy żyjesz z tego punktu, niczego nie może ci zabraknąć, ponieważ wszystko, czego potrzebujesz, już istnieje. Wystarczy się dostroić. Wyobraź sobie na chwilę, że twój umysł jest jak ogród. Każda myśl to nasiono. Jeśli sadzisz nasiona lęku, zbierasz niedostatek. Jeśli sadzisz zaufanie, zbierasz obfitość. Modlitwa jest więc aktem podlewania właściwych nasion, ale podlewanie to nie naleganie, to pielęgnowanie z wiarą, cierpliwością i wdzięcznością. I być może tutaj leży jedna z największych prawd duchowych. Wdzięczność jest językiem Królestwa. Kiedy dziękujesz, zanim zobaczysz, to dlatego, że już zrozumiałeś, że niewidzialne poprzedza widzialne. Wdzięczność otwiera drzwi, które zamyka rozpacz. Jest to wibracyjny podpis tego, kto już wie, że jest błogosławiony. A teraz pomyśl, ile razy modliłeś się w pośpiechu, próbując zmusić rzeczy do działania. Ile razy prosiłeś o dobrobyt, ale z sercem pełnym lęku o jutro. A co jeśli zamiast tego po prostu wziąłbyś głęboki oddech i powiedział: Ojcze, ufam, wiem, że Królestwo jest we mnie. Ten prosty akt wiary zmienia wszystko, ponieważ umieszcza cię we właściwej wibracji. Królestwo nie jest daleko. Jest tutaj, teraz, w tobie. A kiedy szukasz tego wewnętrznego stanu pokoju i zestrojenia, dobrobyt staje się naturalną konsekwencją. Nie musisz za nim gonić. On znajduje ciebie. I dlatego ten werset jest tak potężny.
Nie mówi o pieniądzach, ale jest kluczem do wszelkiego bogactwa, ponieważ dobrobyt jest widzialnym wyrazem niewidzialnej harmonii. Kiedy umysł i duch są w zgodzie z boskością, cały wszechświat reorganizuje się, by to odzwierciedlić. Dlatego nie ma nic bardziej praktycznego niż duchowość. Kiedy zmieniasz wewnętrzną wibrację, materialna rzeczywistość odpowiada. Problem w tym, że często próbujemy zmienić odbicie zamiast lustra. Modlimy się, aby świat się zmienił, ale zapominamy, że świat jest tylko odbiciem naszej świadomości. Zaproszenie Jezusa jest proste, ale głębokie. Zwróć się do wewnątrz. Szukaj najpierw Królestwa. Uwierz, że dobrobyt jest już twój, ponieważ narodziłeś się z nieskończonego źródła. Kiedy ta prawda ożywa w tobie, niemożliwe znika. I zanim przejdziemy do ostatecznego objawienia, tego, które może na zawsze odmienić sposób, w jaki manifestujesz, chcę ci przypomnieć. W pierwszym przypiętym komentarzu znajduje się starannie przygotowany prezent, który pomoże ci wcielić to wszystko w życie, stosując te same zasady, których się tutaj uczysz. Wystarczy wejść w link i zacząć już dziś. Teraz przygotuj się, bo następna część to punkt zwrotny. Moment, w którym werset w pełni się objawia, a prawdziwy dobrobyt staje się czymś namacalnym. To, co zaraz usłyszysz, może zmienić wszystko, w co wierzyłeś na temat bogactwa, wiary i manifestacji. Być może coś w tobie już zaczęło się zmieniać. Być może cichy głos, ten, który zawsze tam był, ale tak długo był tłumiony przez lęk, pośpiech czy wątpliwości, zaczął szeptać. Teraz rozumiem. To zawsze było we mnie. I dokładnie tak jest. Prawdziwy dobrobyt to nie coś, co zdobywasz. To coś, co budzisz. To żywe wspomnienie, że Królestwo Boże, ta energia pełni, mądrości i stworzenia nie znajduje się w odległym miejscu, ani nie jest zarezerwowane dla nielicznych. Jest w tobie i czeka na rozpoznanie. Werset, który tak często pozostawał niezauważony, nie jest warunkową obietnicą. To prawo duchowe. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie mówi, może będzie dodane, ani kto wie. Mówi, będzie wam. To stwierdzenie, pewność, objawienie. Jezus chciał nam pokazać, że droga do obfitości zaczyna się, gdy serce wchodzi w harmonię ze źródłem. Kiedy to zrozumiesz, zdajesz sobie sprawę, że nie ma już czego się bać, ponieważ wszystko, co niezbędne do prosperowania, zostało już w tobie umieszczone przez Stwórcę. Ale dlaczego tak wiele osób wciąż żyje w pułapce niedostatku? Ponieważ pomylili dobrobyt z gromadzeniem.
Myślą, że moc tkwi w posiadaniu więcej, podczas gdy w rzeczywistości moc tkwi w byciu więcej, byciu bardziej świadomym, bardziej połączonym, bardziej ufającym boskiemu przepływowi życia. Prosperować to żyć w stanie stałego zaufania. To iść, wiedząc, że nawet gdy nie widzisz drogi, ona już się otwiera. Emmet Fox powiedział, tylko dobro jest realne. Kiedy przyjmiesz tę prawdę jako fundament, wszystko się zmienia. Lęk traci moc, niepokój znika, a przepływ życia zaczyna działać na twoją korzyść. Pieniądze, możliwości, odpowiedzi to wszystko są zewnętrzne przejawy tej wewnętrznej harmonii. Są odbiciem wibracji ducha, który przypomniał sobie o swoim boskim pochodzeniu. Dlatego werset nie mówi o proszeniu, ale o szukaniu. Szukanie królestwa to zwracanie się do wewnątrz, to dostosowywanie swoich myśli do boskiego umysłu, to wybór widzenia dobra tam, gdzie kiedyś widziałeś brak. A szukanie sprawiedliwości to pozostawanie w tej wibracji, nawet gdy pozory próbują cię oszukać. Kiedy to robisz, wszechświat odpowiada. Zawsze. Dobrobyt nie jest przypadkowym cudem, jest naturalną konsekwencją harmonii. Jest jak drzewo owocowe. Nie musi się wysilać, by wydać owoce, ponieważ jest już zakorzenione w żyznej glebie. Kiedy twój umysł i serce są zasadzone w królestwie, czyli w miłości, wierze i wdzięczności, rozkwit jest nieunikniony. Ale jest coś, czego niewielu dostrzega. Werset to nie tylko instrukcja, to także obietnica. Mówi, a wszystko inne będzie wam dodane. To język kochającego ojca, a nie surowego sędziego. To tak jakby Bóg mówił, moje dziecko, jeśli tylko przypomnisz sobie, kim jesteś, ja zadbam o całą resztę. I tak właśnie robi. Ponieważ wszechświat w swojej istocie jest życzliwy. Sprzyja ekspansji, życiu, obfitości. Być może w tej chwili borykasz się z trudnościami finansowymi, czując, że wszystko stanęło w miejscu. Być może próbowałeś na wszystkie sposoby, a i tak nic nie działa. Ale weź głęboki oddech. Nic nie jest stracone. To, czego teraz doświadczasz, nie jest końcem. To tylko zaproszenie do powrotu na początek. Początek wszystkiego, królestwo w tobie. To tam zaczyna się transformacja. Kiedy decydujesz się zaufać, nawet nie widząc. Kiedy zamiast się martwić, modlisz się. Kiedy zamiast narzekać, dziękujesz. Kiedy zamiast gonić, dostrajasz się. W tym momencie niewidzialne zaczyna pracować na twoją korzyść. Sekret polega na tym, dobrobyt nie przychodzi, gdy desperacko pragniesz go mieć, ale gdy stajesz się przestrzenią, w której może zaistnieć. Kiedy twoje serce wibruje pokojem, wszechświat rozumie, że jesteś gotów przyjąć.
I w tym momencie wiara przestaje być teorią, a staje się doświadczeniem, ponieważ zaczynasz widzieć znaki wszędzie. Ludzie, którzy pojawiają się na twojej drodze w odpowiednim czasie, możliwości, które pojawiają się znikąd, drzwi, które otwierają się, gdy najmniej się tego spodziewasz. A najbardziej niesamowite jest to, że zdajesz sobie sprawę, że nic z tego nie jest zbiegiem okoliczności. To spójność. Wszechświat po prostu odpowiada na nowy stan świadomości, który osiągnąłeś. Szukajcie najpierw królestwa, a królestwo to miłość, to zaufanie, to poddanie się, to wiedza, że moc, która stworzyła gwiazdy, mieszka także w tobie, że jesteś częścią tej samej twórczej siły, która utrzymuje słońce w ogniu i morze w ruchu. Kiedy to zrozumiesz, lęk rozpływa się jak mgła w słońcu. I być może to jest największy dobrobyt ze wszystkich, wewnętrzny spokój. Bo kiedy jest spokój wewnątrz, na zewnątrz jest przepływ, a wszystko inne staje się naturalną konsekwencją tej wibracji. Pieniądze, zdrowie, relacje, możliwości. Wszystko zaczyna odzwierciedlać harmonię, która teraz w tobie żyje. Dlatego nigdy więcej nie patrz na ten werset jak na coś odległego czy religijnego. Zobacz go takim, jakim jest naprawdę. Duchowym kodem, boskim hasłem, praktycznym przewodnikiem do życia w pełni. On jest lampą, a królestwo jest energią. Kiedy te dwa elementy się łączą, zapala się światło, a wraz z nim całe twoje życie zaczyna lśnić. Więc jeśli coś w tobie dzisiaj zapłonęło, jeśli te słowa dotknęły twojego serca, chcę cię poprosić o coś prostego, ale potężnego. Podziel się tą wiadomością. Zostaw swoje polubienie i zasubskrybuj kanał. Nie tylko jako gest, ale jako zobowiązanie wobec tej nowej świadomości, która się w tobie budzi. I pamiętaj, link w pierwszym przypiętym komentarzu prowadzi cię do materiału, który pogłębi tę podróż, który pomoże ci zastosować moc tego wersetu w praktyce w twoim życiu. To naturalny kolejny krok na tej ścieżce. Dobrobyt nie jest daleko. Czeka tylko na moment, w którym zdecydujesz się uwierzyć. Królestwo jest wewnątrz. A kiedy go naprawdę szukasz, wszystko, absolutnie wszystko zaczyna być dodawane. Teraz zamknij na chwilę oczy. Poczuj. Wyobraź sobie to światło zapalające się w twojej piersi, rozszerzające się, dotykające każdej części ciebie. To jest boska obecność. To jest królestwo. I dopóki będziesz je podtrzymywać, niczego ci nie zabraknie, bo kto żyje w świetle, przyciąga światło. Zawsze.